Piątek, piąteczek, piątunio. Zobaczcie, my tutaj kominek działamy, kosze już mniej więcej wyprowadzone. Ja tam walczę, jeszcze na dole zaklepuję, na dole zaklepuję ten wyłaz. No, a z kominkiem, no tutaj następne cudawianki wyszły, już mniej więcej tutaj Wadim powyprowadzał wszystko ładnie, pięknie, pouszczelniał tam, nie wiem, czy widzicie tą papę przy kominie. E, tutaj wrzucę Wam od razu teraz e, to zdjęcie, jak to wyglądało wcześniej. Zobaczcie, że no tutaj mamy kratki wentylacyjne. No nie wiem, jak to oni robili. Zatkane te kratki wentylacyjne były, nie było żadnej wentylacji, więc, więc my tutaj będziemy musieli jeszcze sobie żaluzję zrobić. Wycinamy tutaj jeszcze dalej, żeby po prostu ta przestrzeń wentylacyjna była większa. Da się blachę perforacyjną, żaluzję i będzie to działało jak należy. No i to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Miłego weekendu dla Was. Trzymajcie się, cześć.